Okej.
Ale się kmina.
A i Mati to wiedział generalnie.
Nie wiem, ja to tylko jedyne co mi przyszło do głowy to mocne, no.
Udowodnić, że nie czytam.
Ale to nie jest, tak nie wygląda chyba chmiel.
Mam odpalić streama na Discordzie z przeglądarki.
Chmiel to tak Chmiel to się tak, ten, tak owija.
Mati szesnaście lat i takowie jak chmiel wygląda pierwsza roślinka, jaka mu przychodzi, kurwa.
O.
siedemnaście, chłopie.
S?
Dobra, kurwa.
E.
Ale zobacz, typ, jest M C teraz, prawie trafiłem.
Ty.
To nie Magwrap na pewno.
Oferta.
Co jest kurwa?
To tylko mądrzy ludzie zgadną.
Tylko mądrzy ludzie.
Dobra. A potem, kurwa, tyle.
Jakiś znak czegoś? Auto coś? Auto...
Kurwa!
Co?
No, no, no.
Dobra, a, ale zagadka logiczna.
Ale jest dobra przekmina.
Ale więcej mogłeś dać.
O!
O!
Ja pierdolę, dobra, te literki podpowiedziały.
Dałem więcej dlatego.
O,
Derpszako, Derpszako zastępował.
Nie, ja nie wiem co to jest.
Nie.
Nie, pierwszy chyba
Fajne.
Powiem ci, że-
Holak zgadł.
No pierwszy
Ale Derpszako
na to.
na pewno.
podpowiedział, bo się pojebał.
No.
Nie wiem, co to jest.
Okej, okej, okej.
Kurwa, zgadłem w ostatniej sekundzie.
Aha.
Ale przekminka złota.
Nie no.
Z miejsca.
A, dobra.
Oszukiści pierdoleni w lobby jak
Matixa jak specjalnie sobie nic nie wpisał, żeby nie było.
Tego Mati się wiedział?
A to było trzysta razy prostsze od tego chmiela, nie?
Dobra, odpalam. Odpalam na Discordzie streama.
O, to było prostsze.
Nie no, Matixa jaja.
Dobra, Mati.
Nie no, same chłopaki. Dara łapka w dół i vote kick szybko.
A kto rysuje teraz?
Dobra, dawaj.
Od kick Wysockiego.
Vysotzki, on jest chory.
Kurde, jak to narysować?
To jest skrzynka, kurwa. Komin?
Ra radiostacja.
Nie, no tego się nie da narysować, takie hasło miałem.
No to po co takie?
Aha.
Wow.
Co?
Dobrze.
Co?
No co łatwo.
Jak dał dymek, to już...
Dymy.
A, dobra.
O!
A, ale do, dobra.
Łatwo, łatwo.
A,
Dobra.
A,
No pomyśl sobie, pomyśl sobie, logicznie.
a no wiadomo, przecież to jest to. Nie, no to przecież na pierwszy rzut oka widać, że to jest to.
Ale logicznie sobie pomyśl.
Ja, ja miałem to hasło do wyboru, to mi się skojarzyło.
To w Fortnite jest, a nie usunęli.
Ja miałem, miałem jeszcze...
A!
Co jest w Fortnite?
A, no to
Miałem, miałem.
Nie.
Dobry.
Ja miałem, miałem jeszcze drobniak i komfortowy.
No to drobniak.
Drobniak.
Drobniak to ja nie wiem.
Tak, drobniak narysował.
Fortnite jest siorby.
Nie no, same trudne.
No dobra, trudno.
Żeby nic nie jest trudne, Mati.
Tak, sam chmiel.
Nie.
Król rysowania.
Nie pamiętam <laughs> nawet, jak to wygląda.
Nie wiem, jak to się pisze. Kurwa, szybko.
Kurwa jest.
Naprawdę, kurwa?
No nie wiem, no.
Pier... co? Ja to... Nie.
Nie, to nie jest to.
ja pierdolę. No Narysowałeś?
Co to jest?
Nie wiem, nie wiem jak to wygląda.
kurwa?
Co
Co to jest za gówno?
Nie wiem.
No tak samo to narysowałem.
A to
Dobra. Ale powiem tak, rysunek jest tragiczny, kurwa.
Ale ja nawet nie pamiętam, jak to wygląda, no.
Czemu ona strzałką rzuca?
Nie ten kolor w ogóle.
To Mikołaj.
Jak wygląda?
Ja pierdolę.
Jak? Ja, ja patrzę, jak to wygląda.
Niezłą kalistę masz.
Włosy ma takie długie, bo kobieta. A czemu ma czapkę taką klauna na głowie?
Właśnie czemu
Nie wiem. No, przecież ta postać nikt tym nie gra, no.
Ja myślę, że to święty Mikołaj.
Skąd miałem wiedzieć?
Lucjan.
Nie.
Kiedyś trafię.
Holak?
No, dobra.
Co?
Dobra.
Co?
Ta strzałka w lewo dużo.
Strzałkę masz na Holaku.
Kurwa!
A, okej.
Rysunek też.
Ale się kmina!
Ale
Co, dwieście I Q?
Ja.
Ja
Aha, petarda.
Nieźle. Zastanawiałem, co za strzałka.
Nie, pierwszy miałem taki.
O kurwa.
No, Wayne?
Mówiony.
Ale mał. Buziunie.
No i? Grom.
Co on smaży? Babola.
No nie, to jest jakieś podchwytliwe teraz. Ja to nie zgadnę już.
No co?
Aha, no.
Co?
Co?
No co? S.
Co? A jest
Kurwa.
A na końcu.
Kapusta?
Nie mam pojęcia, co to jest.
A to japczan rysuję. No.
Co to kurwa jest i czemu ten Pszako to wie?
No właśnie.
Niech ktoś to wytłumaczy.
Jak zgadniesz, to zobaczysz.
No musicie wszystko kurwa próbować, co jest związane z jointem. No.
O,
No właśnie, mi się coś kojarzy, ale kurwa, pustka w głowie.
Aha.
No właśnie, to, to takie proste, kurwa,
Nie.
Mogłeś normalnie narysować, no nie mogłeś.
ale...
Kozacko.
Sami rysujcie.
Nie wiem. Na chuj ty Boba Marleya narysowałeś, kurwa.
Żeście kurwa zgadli.
Co to jest?
nie.
No ale długie.
Dobra, teraz grafik rysuje to już.
Czyna się.
Ale zajebiście idzie.
O kurwa, jakie to jest.
Przecież to jest krzesło gamingowe, nie łóżko.
Dobra.
Co? To już strzałka jakaś?
Trudna.
Kurwa, już myślałem, że zgadnę.
Czekaj, jak to było?
Z jakiś się kurwa.
Nie wiem.
A nie, nie, tak.
No to...
To ja jak tutaj?
To jest, to jest więź, oni mają więź.
Piszą se na P W pewnie.
Dobra, pierwszy...
No
Nie.
Czekaj, czekaj, bo tutaj jest ta... Nie. Tu jest.
Nie.
O w środku.
No to w środku. Zobacz.
No to jest pulpit, no.
O kurwa, <laughs> ja mi się.
Nie no, zjebałem.
Nie mam pojęcia.
Ekran,
Kurwa jest?
O,
Narysowane na całym.
Ja.
Ja pierdolę.
Kurwa.
Jebany programista.
Ale
Ta, i Motixo to wiedział, ciekawe.
No, no, w ostatniej sekundzie.
Akurat w ostatniej sekundzie.
Tak kosy przypomniałem.
Jak na czacie napisali.
Nie wiem, dobra.
Jakaś postać musi być.
O.
A co on trzyma? Miecza ma.
Co macie mieć?
Ty.
Dejvid wrócił, już jest.
Jakiś...
Siema,
A, jak to nie to?
Siema, Dejvid. Wejdź w tego linka, bo chyba jeszcze możesz dołączyć.
No.
Jak chcesz grać w kalambury.
Może, może,
Może.
Rysuj.
Dobra, to dołączam. Siema, Dejvid, <laughs> ale cyklop.
Siema, Dejvid.
Siema.
Nie wiem, jak to narysować. No to jest proste, ale nie umiem tego narysować, żebyście zgadli.
No to jest postać z ligi pewnie, nie?
Tak.
Nie, nie, właśnie nie, nie.
Nie wiem. <laughs> No kurwa już.
Tak, kurwa się zesrałeś.
O!
Co?
Nie, ale to nie jest to,
No, no tak.
To jest naprawdę proste.
co rysujesz.
Proste jest F.
Proste, bo na czacie zobaczyłeś, no, no.
No tak, no. Krzyżowiec, jak macie E C. Tam jest my i E.
Plemiona mnie czegoś nauczyły.
Miecz.
Dobra.
Co? Mie A!
Ale to nie
Mieczysko.
Nie!
jest, to nie jest ryba?
Mieczysław.
Ale, ale...
Miecz. Jest taka ry...
No to jest ryba, nie? A nie jakiś...
Pisałem, mieliście to powiedzieć, co to jest.
Bardziej mi się z rybą kojarzy ogólnie.
Że jak wiedziałem, że jest przedrostek miecz, to dobra, ale...
No ja pisałem miecznik M.
Pierwszy raz słyszę takie słowo.
Dobra.
Bez kitu, mogłem pikiniera jeszcze narysować obok.
No.
Co kurwa?
A. Nie?
Rakieta.
Jest! Udało się!
Kurwa, co?
Co?
Nie, za długie.
Nie? Nie metro?
To jest E na końcu.
Co kurwa?
To jest łatwe, to jest łatwe.
<laughs> Jaki fajny ludzie. Se smaży.
Ja to nie.
Ja pierdolę.
Nie wiem.
A,
Trudne słowo.
Dobrze, Aki mi podpowiedział.
Sorry, ale... Nie wiem. Tyle rzeczy może być na
Czekajcie, ja muszę sobie zdjęcie jego odpalić.
Kompletnie, kompletnie nie ten.
rzeczach, że to jest chuj.
Dobra, odpaliłem sobie jego fotkę.
Harry Potter.
<laughs> Co się już śmieszy?
Jeden do jednego.
Co to jest?
To L.
Co to było? Ja wiem.
Poczekaj, daj się skupić.
Z jakiejś kreskówki, tak? Czy co?
Nie, nie.
To jest nazwa postaci, to na pewno nie zgadnę.
Coś- Nie no, co, coś mi to mówi.
Co ci to kurwa może mówić?
No właśnie nie wiem, jakbym skądś znał.
To pan Hilary.
Eee, coś kojarzę.
By.
<laughs> To jest N.
Ja pierdolę.
No, jak mój, to wygląda jak mój matematyk ze szkoły średniej.
Dobra.
A, nieźle Vysotzki.
Nie no, w ogóle po rysunku tylko po literce.
A.
Co to jest?
Chyba wiem.
A!
Ty no.
No,
No, no tak.
A, no tak.
Odwzorowałem fotę.
Kultowy sweterek.
To jest akurat proste.
Akurat ja ogólnie
Te literki dużo pomagają.
No, golfik tutaj dużo daje.
tylko po literce.
Odwzorowałem fotę.
Ja nie wiem.
I ten dresik czarny, czy tam golfik.
Golfik.
Ale tu mógł, mógłbyś jeszcze akcesoria dodać.
O, Matixo nie wiedział.
O, ma.
A Chmiel wiedział.
No, Ciekawe.
Mogłeś Apple'a narysować.
No, mogłem, mogłem, ale to by była za duża podpowiedź.
No,
No ale więcej punktów dla ciebie.
O kurwa.
Mogłeś od golfa zacząć, to bym wiedział szybciej.
A, faktycznie.
No dobra.
No dobra.
To lecimy. Chmiel.
O kurwa, jak to zrobić?
Namiot. O.
No kurde.
Chłopek, uśmiech.
Poczekaj, kurwa.
Ty on Wygląda jak jakiś seryjny zabójca, kurwa.
Muszę...
No.
Nie, naprawdę nie.
Czuł.
Ej, to jest jakiś czarodziej.
Co w rączce będzie trzymał.
To jest, to jest Nie.
Jakiś mroczny mag pewnie.
Czarodziej jakiś.
I delfin.
Widan.
Idan.
O, wiem, Malfurion.
Nie wiem już jak to narysować.
Co to jest, kurwa?
To jest.
O Jezu.
No to kurwa.
Ja pierdolę.
Nie no,
Potter.
Ja ten.
Ja pierdzie.
To jest kamerka nad monitorem.
No.
A co Co on ma
Ja pierdolę.
Nie mogę.
nad ręką? Co ma, co on ma nad ręką?
No zadymę robił, nie wiedziałem, co mam narysować, kurwa.
Ja myślałem,
Kamera, kamera.
ja myślałem, że to czarodziej jakiś, nie wiem.
Kurwa, zgadłem pierwszy.